Jak pogoda w tym roku wpływa na wygląd Twojego ogrodu?
Pogoda jest rewelacyjna. Cały czas pada, jest pochmurnie i chłodno. Jest rewelacyjna dla chorób grzybowych.
Opowiemy Wam o trzech podstawowych chorobach grzybowych, które możecie znaleźć u siebie w ogrodzie, a zrobimy to na przykładzie róż.
Prawie każdy ma róże w swoim ogrodzie, więc łatwo to możecie sprawdzić. Pierwsza choroba to mączniak prawdziwy. To ten charakterystyczny biały puszek na wierzchniej stronie liści. Przez to, że jest dużo chmur, mało słońca, w tym roku może być go naprawdę dużo.
A tutaj mamy czarną plamistość. To choroba bardzo charakterystyczna dla róży. Im większa wilgotność, tym więcej czarnych plam. A jeżeli zaniedbasz tą chorobę, to liście zrobią się żółte i odpadną.
Szara pleśń, czyli te zgniłe plamy, które widać na róży, to jest coś, co może zaatakować również inne Twoje rośliny w ogrodzie. Tym bardziej uważaj na warzywa i owoce. To, że jest duża wilgotność, bardzo sprzyja rozwojowi tej choroby. Dlaczego się tak uparliśmy, że te choroby są takie groźne i trzeba je zwalczać?
Bo te plamy, naloty zabierają powierzchnię zdrowej tkanki liściowej, a liść musi sobie wyprodukować w procesie fotosyntezy energię, czyli musi mieć siłę. Poza tym rośliny wyglądają gorzej, są osłabione, potrafią nawet zgubić liście, w konsekwencji też mogą gorzej zimować. To Piotras, co z tym zrobić? Pryskałbyś?
Oczywiście, już od wiosny trzeba zacząć pryskać, żeby nie mieć tych objawów i mieć zdrowe rośliny. I co ważne, róża, roślina wieloletnia, musimy ją również ochronić jesienią, tak żeby na przyszły sezon nie mieć jeszcze więcej chorób.
Czy w takim razie chemia chroni Twój ogród?
Zostawmy to w takiej formie niedopowiedzenia. Niedopowiedzenia. Generalnie te trzy osoby, które dotrwają do minuty 30 tego filmiku, będą zbulwersowane.